Izunia, idziemy na spacerek? Chcesz iść na spacerek? Idziemy, tak? Tak? No to chodź, idziemy. Chodź. Zimno, nie? Zimno dzisiaj. Dokładnie, też tak myślę. Zimno, zimno niesamowicie. No chodźcie, trochę przytulimy. Przytulimy się troszeczkę. Dobry piesek. Tak, moja niuńka, tak. Idziemy, idziemy na spacerek, przejdziemy się, tak? Dzisiaj na spokojnie. Dobra, siadaj. No ale przecież idziemy. Po co dyskutujesz jeszcze? No dobrze. Siadaj, Izi. Siadaj. Siad. Łapę poproszę. Łapa. Łapa. Dobrze, ale ja chciałam tą. Tą Izunia. Izunia, nie chcę tej. Dziękuję. Nie, poproszę tą. O tak, super. Super. A zrobisz kółeczko? Jeszcze jedno. Hop. Super, niunia. Siadaj. Dobry piesek. Idziemy na spacerek, tak? Pójdziemy na spacerek. Już. Okej. Czekaj, wyciągnę smycz. No siadaj, ubieramy się. Chodź, idziemy, Izunia. Chodź.